Cześć kochani, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola, a dziś unboxing kolejnej paki. No cóż, otwórzmy, aczkolwiek <laughs> powiem Wam, że nigdy nie lubię dostawać paki z czymś retro, co jest w uszkodzonym pudełku. Oczywiście tutaj dało się zauważyć, że paka została spakowana prawidłowo, natomiast to uszkodzenie, tutaj to wgniecenie wynika jakby z nieuwagi kuriera. Troszeczkę ta folia trochę lepiej się trzymała, ta taśma. Natomiast no, uchyliłem to pudełko, żeby zobaczyć, czy nie jest uszkodzone i odnoszę wrażenie, że nie jest, natomiast zaraz się przekonamy wszyscy. Komputer, który tu się znajduje, bo już zdradzę, no bo to żadna tajemnica i tak pewnie w tytule filmu będzie, został przeze mnie zakupiony nie przez przypadek i troszkę on tutaj podważa teorię tego, że w Polsce Janusze i tak dalej. Czy on był tani? No, kwestia dyskusyjna, no okej. Plus jest taki, słuchajcie, że sprzedający naładował tutaj folii na bogato, zrobił dość duży dystans od boku do boku. Dobra, to jest tu, to jest tu. Więc istnieje bardzo duża szansa, że ten komputer nie uległ uszkodzeniu. Naprawdę tutaj uczciwie muszę pochwalić. Zakup został dokonany, o, można powiedzieć, za pośrednictwem Allegro. Zaryzykowałem tak jakby trochę poza i udało się kupić. Koszt 5 stówek. I teraz czy to było dużo? No dobra, słuchajcie, jest szansa, że jest w całości. Jest nasz kluczowy element paki. Wygląda nieźle. Aczkolwiek no bąbelki mogą zamaskować uszkodzenie. Zaraz sprawdzimy. No, zobaczcie. Da się tych wypełniaczy, da się włożyć. Ja to zbieram, odkładam sobie. Gdzieś tam kartony upycham tymi wypełniaczami po to, żeby nie wydawać na to pieniędzy potem, a rolka tych bąbelków też jakieś pieniążki kosztuje. Ok, karton już mi nie będzie przeszkadzał. A jakby mogę tu recykling wprowadzić, ponowną, następną paczkę jakąś spakować w dokładnie to samo opakowanie. Dobra. Oczywiście paczka to nie jest tajemnica, skrywa Amigę 500+. Kupiłem ją sprawną, aczkolwiek była po ostrym wylewie baterii.
I tak naprawdę, słuchajcie, kupiłem ją na dawce. Ktoś powie, o kurczę, mówi, to kupiłeś Amigę całą na dawce. No słuchajcie, teoretycznie Januszyzm, no 5 stów na Amigę, drogo może po wylewie i tak dalej. Natomiast jeżeli śledzicie moje odcinki, to wiecie, że zakupiłem taki adapter, który pozwala wpiąć układ Agnus, który znajduje się w płycie 8A, tak, czyli w tej płycie w Amidze 500+. Agnus, ten nowszy, który obsługuje 2 MB pamięci chip, tak, pozwala na wpięcie tego układu w miejsce układu niższej rewizji, tak, bo tutaj mamy Agnusa 8375, który obsługuje bez problemu 2 MB, czyli max ile Amiga może tego chipu. I wkłada się to w ten adapter, to się wkłada w miejsce 8371 albo 72 i podciąga jeden sygnał tutaj na pin sygnał 20 i komputer nabywa już wtedy możliwość tych 2 mega chipu adresowania. I ten układ był mi potrzebny i zacząłem, słuchajcie, research. Okazało się, że oczywiście na eBayu mają całe palety tych układów i cena za ten układ to jest między 370 a 450 zł. I więc jest teraz pytanie, czy Amiga po wylewie za 500, sprawna, kompletna, działająca, to czy jest Januszyzm? No tak średnio bym powiedział, chyba. Tak średnio, bo poza tym układem oczywiście mam jeszcze wszystkie inne układy, czyli mogę sobie na przykład przełożyć Super Denisa i w ten sposób w Amidze 2000 uzyskać pełny ECS. No niestety z Amigi 2000 wyjęty układ nie mogę włożyć w tą płytę, bo jest niekompatybilny. Ta płyta oczywiście nie pójdzie na zmarnowanie, ona będzie, jak upoluję gdzieś powiedzmy ten układ 75 w stanie działającym, jakoś okazyjnie, za normalne pieniądze, nie za 400 zł, to ją przywrócę do sprawności, ewentualnie jeszcze, no bo ona jest po wylewie łatana, to może kupię sobie dla sportu Reamigę, płytę Reamiga i spróbuję złożyć na jej bazie, poprzekładać elementy, tak? No i teraz w tej cenie oczywiście otrzymujemy, jest spoko, podobno miała mieć jakieś takie bardzo przebarwienia od wybielania, ale nie jest strasznie. Spróbuję włączyć tutaj światełko, żebyście widzieli. Nie jest źle, jest to obudowa, przede wszystkim obudowa od Amigi 500+, a mój 500+ siedzi w obudowie od 500, także obudowę już mogę sobie tutaj wykorzystać. Obudowa jest niewiercona, niedziurawiona, nieskalana tutaj, że tak powiem, żadnym dłutem, a to się chwali. Jest oryginalna stacja dyskietek, nie jest to żaden tam i sprawna stacja, nie jest to żaden przekładaniec. Jest rozszerzenie pod klapką, dlatego że ona ma 1 mega na pokładzie i pół mega dołożone pod klapą, tak? Ok, tu jest delikatne uszkodzenie. Nie wiem, czy to wyniknęło w transporcie.
Ale trzeba będzie to delikatnie podkleić. Nie wiem, czy zwróciliście tutaj uwagę. Jest delikatne wyłamanie, to sobie muszę podkleić i żeby się nie zniszczyło. Nie wiem, czy to wyniknęło tutaj, czy już było, ale spróbujemy to podlepić tak, żeby nie było tu śladu. A tak poza tym obudowa jest, klawiatura jest czyściutka. Zobaczcie, nie ma żadnego syfu i ma założoną nową membranę w formie płyty PCB. Oczywiście sprawdzimy sobie, no bo jakby inaczej. Także tutaj dochodzi jeszcze pewnie jakaś tam stówka za tą membranę, która ona tu już jest. Jest klawiatura w pełni sprawna, jest stacja dyskietek, jest obudowa, jest kupa układów. Czy to jest drogo w sumie, tak sumując to wszystko? Nie wydaje mi się, tak? Nie wydaje mi się. Chociaż oczywiście przyzwyczaiłem się do kupowania tych Amig jeszcze po starych cenach. Dużo bardziej atrakcyjnych niż te, które są teraz. Ależ to jest wielkie podług tego miniaka, który ostatnio był testowany. Słuchajcie, robimy testa, no. Ciach. No szybciej wstanie. No i mamy działający komputer. Zasadzimy tutaj jakiś tytuł. Spróbujemy sobie coś zagrać. A, tutaj miałem w stacji, o, w 2000 Full Originales Dread. No, czyta. Pęknie mi serducho pewnie, jak będę ją wyciągał ten układ. No ale taki był cel, tak? Taki był cel zakupu, żeby stała się... Natomiast już kombinuję płytę od 500 zwykłej gołą, bez układów, do której przełożę układy te, które będę tutaj miał. I taką gołą 500 będę w stanie sobie z tego złożyć, tak? Ok, bardzo ładnie wyświetla obraz. Śmiga, caps lock się nawet świeci. Sprzedający mówi, że trochę mocniej trzeba przyciski. Ja nie odczuwam tutaj, żeby jakoś dużo mocniej trzeba było te przyciski wciskać. No, słuchajcie, no kurczę. Oczywiście no 5 stówek, no ja ją kupiłem gołą, więc gdyby chcieć sobie kupić ją tam do zabawy, to trzeba brać pod uwagę, że jeszcze zasilacz. Że jeszcze zasilacz, jeszcze okablowanie, jeszcze myszka, jeszcze takie tematy, więc to weźcie pod uwagę.
Dredzik śmiga bardzo ładnie, widzę tutaj. Kurczę, zaraz będzie mi szkoda i normalnie <laughs> szkoda, ale taki był cel, dlatego że naprawiając poprzednią Amigę byłem zmuszony do wypożyczenia płyty od mojego kolegi, do skompletowania jej, potem do kupienia tych brakujących układów, żeby skompletować mu to z powrotem. A wolałbym mieć swoją jakąś tutaj. O, zgubiłem się. Może tędy? Tak. Gdzieś chyba było. Wydawało mi się, że tu był tajny skryjówka, tajne przejście. Czyli to jest moja A500 Mini, bo kwota podobna. Więc ja mam tak, A500 Mini. Gdzieś tu jeszcze też było takie przejście. Okej, mamy nową broń i idziemy ku mecie. To poszło. I cyk, Drid ukończony, pierwszy poziom. No cóż, no jest fajna ta Amiga. Stacja czyta, jest oryginalna. To takie mówię tutaj. Aż żal, ale mówię, no po to ją kupiłem, żeby ten układ do 2000 podebrać i w ten sposób tutaj ten chip podnieść. Natomiast tutaj, żeby nie było, to trafimy To jest ciekawe, że tu można... Coś tu mogę wcisnąć? Reset. O. Poszło. No tak to wygląda taki <clears throat> zakup nadawca. Wszystkie zaślepki są, jest też. Nie mam workbencha, powiem wam <laughs> szczerze, nigdzie tutaj chyba na żadnej dyskietce wypalonego, bo byśmy sprawdzili, ale jest tutaj rozszerzenie pod klapą i tak jak sprzedający mówił, wszystko jest w porządku. Poza tym małym tam nadpęknięciem, które podkleję, to mi się tutaj ta Amiga bardzo podoba i fajny, jak najbardziej fajny zakup. No mówię, tym bardziej, że tutaj obudowa się przyda, układy się przydadzą. Tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie będziemy instalować rozszerzenie do 2000. Potem, dobra, zdradzę Wam teraz, ktoś to ogląda do końca, to będzie wiedział. Plan jest, żeby w 2000 zamontować też Pistorma i dlatego ten chip, żeby też tam był w pełni. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.